Krew Boga, badania naukowe nad krwią Jezusa w cudach eucharystycznych i całunie turyńskim. Zjawisko cudów eucharystycznych oraz całun turyński stanowią niezwykłe połączenie wiary i nauki empirycznej, oferując to, co wielu wierzących postrzega jako namacalny dowód boskości. Niniejsza prezentacja dogłębnie analizuje naukowo zbadane przypadki cudów eucharystycznych w Legnicy i Sokółce w Polsce, jak również całun turyński i inne przypadki, w których krew Jezusa Chrystusa została poddana współczesnym badaniom naukowym. Skoncentrujemy się na badaniach D N A, analizach histopatologicznych, identyfikacji grupy krwi oraz badaniach tkanek twardych, kładąc szczególny nacisk na nietypowe wyniki, które przeczą konwencjonalnym zasadom nauki. Omówimy również tożsamość i kwalifikacje zaangażowanych naukowców oraz szersze implikacje tych badań dla wiary i nauki. Cud eucharystyczny w Legnicy, Polska dwa tysiące trzynaście. Kontekst historyczny i wydarzenie. W grudniu dwa tysiące trzynastego roku w Kościele Święty Jacka w Legnicy podczas mszy bożonarodzeniowej konsekrowana hostia upadła na podłogę. Zgodnie z katolickim protokołem hostię umieszczono w naczyniu z wodą vasculum, aby się rozpuściła. Zamiast tego hostia zaczęła wykazywać czerwone przebarwienia, co wzbudziło niepokój i ciekawość duchowieństwa. Biskup Zbigniew Kiernikowski z diecezji legnickiej zainicjował szczegółowe dochodzenie, w tym badania naukowe, aby ustalić naturę tego zjawiska. Analiza naukowa. Badania naukowe przeprowadził Zakład Medycyny Sądowej Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu pod kierunkiem profesor Barbary Engel i doktor Marii Sobaniec-Łotowskiej. Badania histopatologiczne wykazały, że czerwona substancja to nie pleśń ani osad, ale ludzka tkanka mięśnia sercowego, konkretnie mięśnia sercowego miokardium, wykazująca zmiany typowe dla stanu agonii. Tkanka mięśnia sercowego wykazywała cechy charakterystyczne dla zawału serca, co sugerowało, że tkanka znajdowała się pod ekstremalnym stresem. Analiza grupy krwi. Zidentyfikowana grupa krwi w cudzie legnickim to A B. Grupa ta jest szczególnie znacząca, ponieważ występuje stosunkowo rzadko, około od trzech do pięciu procent populacji świata, z większą częstością wśród populacji Bliskiego Wschodu. Co istotne, grupa krwi A B jest również obecna na całunie turyńskim oraz w innych cudach eucharystycznych, co sugeruje spójny wzorzec interpretowany przez wierzących jako znak autentyczności i boskiego połączenia. Analiza D N A. Chociaż badanie wykazało ludzką tkankę, nie udało się wyodrębnić pełnego profilu D N A. Brak ostatecznego profilu genetycznego jest szczególnie intrygujący, ponieważ zgadza się z teologicznymi twierdzeniami dotyczącymi boskiej natury Jezusa Chrystusa. Niektórzy teologowie interpretują to jako wskazówkę, że Jezus, poczęty z Ducha Świętego, mógł nie posiadać typowego ludzkiego komponentu ojcowskiego D N A, co podkreśla tajemnicę wcielenia.
Cud eucharystyczny w Sokółce, Polska dwa tysiące ósmy. Opis wydarzenia. W październiku dwa tysiące ósmego roku, w kościele Święty Antoniego w Sokółce konsekrowana hostia przypadkowo upadła podczas komunii. Hostię również umieszczono w wodzie, aby się rozpuściła, jednak zamiast tego pojawiły się czerwone plamy. To skłoniło miejscowego biskupa do zlecenia badań naukowych w celu wykluczenia naturalnych przyczyn. Badania laboratoryjne. Doktor Maria Sobaniec-Łotowska i doktor Stanisław Sulkowski z Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku przeprowadzili niezależne analizy histopatologiczne. Ich badania potwierdziły, że czerwona substancja to ludzka tkanka serca, konkretnie miokardium, wykazująca oznaki stresu. Tkanka zdawała się być biologicznie zintegrowana z hostią, co przeczyło naturalnemu wyjaśnieniu. Przeplatanie się cząstek chleba z żywą tkanką sugerowało przemianę wykraczającą poza zwykłe procesy chemiczne czy biologiczne. Całun turyński. Znaczenie historyczne i religijne. Całun turyński to jeden z najczęściej badanych artefaktów religijnych w historii. Wierzy się, że jest to płótno pogrzebowe Jezusa Chrystusa, na którym widnieje delikatny wizerunek mężczyzny, który najwyraźniej doznał ran ukrzyżowania. Całun był czczony przez wieki i poddany licznym analizom naukowym. Badania naukowe. Projekt badawczy nad całunem turyńskim S T U R P w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku obejmował ekspertów z takich dziedzin jak chemia, fizyka, medycyna sądowa i analiza obrazów. Badania potwierdziły, że plamy na całunie to ludzka krew, konkretnie grupa A B, zgodna z grupami krwi z cudów w Legnicy i Sokółce. Wnioski. Zbieżność dowodów naukowych i przekonań teologicznych w tych cudach stwarza wyjątkową okazję do dialogu między wiarą a nauką. Spójne identyfikowanie grupy krwi A B, tajemnicze wyniki badań D N A oraz zachowanie żywej tkanki stanowią wyzwanie dla nauki i wspierają nauczanie Kościoła katolickiego o Eucharystii oraz boskiej naturze Jezusa Chrystusa. Prezentacja ta ma nie tylko informować, ale także inspirować do głębszego zgłębiania tajemnic wiary i boskiej obecności w naszym świecie. Jeśli podobał Ci się film, daj łapkę w górę i zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych podobnych programów.
The promise of the resurrection and eternal life. The promise of the resurrection and eternal life is central to Christian belief. The resurrection of Jesus is the first fruits of the resurrection that all believers will experience at the end of time. The Catholic Church teaches that the resurrection of the body and the life of the world to come are the fulfillment of God's eternal plan of salvation, where all who are faithful to Jesus Christ will enjoy eternal happiness with God in heaven.
The promise of the resurrection and eternal life. The promise of the resurrection and eternal life is central to Christian belief. The resurrection of Jesus is the first fruits of the resurrection that all believers will experience at the end of time. The Church teaches that the resurrection of the body and the life of the world to come are the fulfillment of God's eternal plan of salvation. Where all salvation, where all who are faithful to Jesus Christ will enjoy eternal happiness with God in heaven.